Witam na kanale Bracia Na Roli. Na warsztacie Massey Ferguson 255 awarii uległa pompa olejowa, po prostu ciągnik naraz stracił ciśnienie oleju, zaczęła kontrolka migać. Brat tutaj na szczęście nim pracował, od razu go zgasił, więc nic tu się nie stało. No i po prostu chciałbym się podzielić, co się tutaj stało w silniku. Taka trochę może nietypowa awaria, więc pokażę Wam, o co chodzi. Także mamy tutaj pompę olejową. Ciągnik po remoncie silnika około chyba 5 lat temu był robiony remont. Coś takiego. Nowa pompa olejowa oczywiście. Tylko że tak. Ta pompa olejowa tutaj w ogóle nie posiada żadnego klina, tak jak jest tutaj w helmecie. Widać, że tutaj na ośce jest klin, dodatkowo zabezpieczenie, a tutaj nie było nic takiego, nie było żadnego klina, po prostu zębatka była zrobiona na wcisk, wciśnięta po prostu na ośkę w odpowiedniej tolerancji. No i tak po prostu miało to pracować. Tylko że może wszystko byłoby w porządku, tylko po prostu zębatka uległa pęknięciu. Tutaj dobrze widać tą rysę, z drugiej strony tak samo ją będzie widać. Chwileczkę, gdzie ona tutaj była? Tak, tutaj, czyli to będzie od góry. O, troszkę słaba jakość, ale widać dobrze to pęknięcie. Po prostu zębatka uległa pęknięciu. No i tutaj jak to było ciasno spasowane, nagle się to wszystko zluźniło. No i po prostu zębatka zaczęła się obracać na ośce, aż w końcu spadła. No ale na szczęście po prostu w porę to było zauważone, że brak ciśnienia jest, kontrolka zaczęła migać. Operator wyłączył szybko silnik, no i po prostu nic się więcej nie stało, tylko po prostu wystarczy wymienić teraz pompę olejową i wszystko powinno być ok. Także taka, no wydaje mi się, taka trochę nietypowa usterka, więc chcę się tutaj z Wami podzielić nią. Może ktoś po prostu też będzie miał taki przypadek, że nagle straci ciśnienie oleju, będzie szukał przyczyny, a po prostu przyczyna może być tutaj też taka, u kogoś taka błaha jak u nas.